Witajcie, z tej strony DelToro, a to jest kolejny odcinek naszego let's playa gry Amnesia, Mroczny Obłęd. Skończyliśmy w wejściu do cysterny. I tam jedziemy dalej. Tam, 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 godzina jest 20, nie 19. 19:47, więc gramy do godziny 22. Dobra, wyczytałem w poradniku, że trzeba to podnieść. Tak, wiem, że poradniki są dla lemerów, ale ja nie jestem zbyt dobry w zagadkach logicznych, więc no. Jedziemy. Niby mamy skoczyć tam. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale mamy tam skoczyć. Ui! Ała, rana mocno krwawi. No ale cóż, nie mam żadnej mikstury zdrowia. Chodzimy wolniej? Chyba nie. No nieważne, trochę czerwony ekran. Kostnica. Oczywiście dalej już nie czytałem. To już czytaliśmy. Deszcz za oknem, ponure podobno. Zła pogoda. Dobra, jakby coś wyskoczyło, to uciekam stąd.
Do you see, Daniel? It has yielded.
What?
The shadow.
It has?
For now. Come. Let's get this out of here so we can get some peace.
Yes, let's. Where to?
Just down the corridor, to the morgue.
Are there more dead men there?
You did well, Daniel. Come, let's get going.
No dobra, jest świeczka. Oddałbym trochę zdrowia psychicznego za zdrowie normalne, no ale cóż. Kości. Dużo kości.
What? What happened? Why are all these dead? Where am I? What's happening? Help! Anybody! Help!
Wow. Dużo ciał. Mogę chodzić po robaczkach. Dobra, skupiamy się. Co tam jest? Znowu?
2, 3 days now. This is ridiculous. Why doesn't someone come to this room? Hey! Anybody? Am I all alone here? Help! Help! I'm so tired. If I sleep, will I wake from this nightmare? If not, I pray my Heavenly Father will take me in my sleep.
Wow, chyba ktoś się próbował powiesić. No dobra, biorę miksturę zdrowia. I się uleczę od razu. W pełni zdrowia. Bleee. Dobrze, udaję potwora. Potwora. Albo moja myszka zwariowała, albo mnie kierowała na górę. Dobra, tam już jest czysto, tam nie idziemy. Krew. Krew. Krew.
I hear you breathing, Daniel. Do you hear me? Have you changed your mind?
Czy to jesteśmy my? No, myślałem, że to Iron Man. Co to jest? Nieważne. Safe. Czyli to nie będzie żadnego potwora. Mam nadzieję. Jakaś dziwna ta notatka, strasznie dużo błędów tych językowych. O, kolejna mikstura zdrowia, ale jesteśmy w pełni zdrowia. Krzesiwo, które jest nam i tak niepotrzebne. Waga. Idziemy tam, gdzie jest krew. Drzwi otwarte. Wow. A tutaj co mamy? Wow. Wolę już tu.
Oh my godness. Nic nie mówię. Już wiem, czemu ta gra jest od 18 lat. A. Nam od tego zdrowie psychiczne maleje. Znaczy ucieka. Od przebywania w tym pomieszczeniu. Ząg. Dobra, o, kolejna notatka. Ludzie. Gość, który tutaj pracował, to jakiś Frankenstein. Dobra, co tu mamy? Oprócz dużej ilości ciał. Nic ciekawego chyba. Dobra, idę stąd. Lekki ból głowy. No dobra, i co, przyszedłem tutaj po nic? Oprócz miedzianej rurki. Fu. No dobra, to idziemy. Może jakaś podpowiedź będzie po drodze. Nie ma podpowiedzi. Dobra, to na razie nie wychodzę. Zostaję tutaj. Porozglądam się tutaj, może coś znajdę. Pozapalam świeczki i takie tam. Nienawidzę momentów w grze, w których muszę zaglądać do poradnika, naprawdę. Najpierw to mamy połączyć z tym, mamy strzykawkę. Teraz ręczne wiertło. Mamy wiercić dziurę w głowie. Wiertło zepsuło się, nie będzie już z niego pożytku. Teraz mamy wstrzyknąć strzykawkę. Song. Wow. Ciekawe co jest. Ja sobie wstrzyknąłem krew. O fu. Nieważne. No i co, to tyle? To idziemy stąd. Kurwa. Oby tu nie wlazł. Fuck.
A nie mogę się patrzeć na te ciała chyba. Teraz jest spoko. Znowu się przestraszyłem czegoś. Poszedł sobie. Wow. Naprawdę straszne. Sorki za cięcie. Myślałem, że potworów nie będzie, bo jest safe. Ale kogo to obchodzi? Okej. Idę stąd. Wygląda na to, że wstrzyknęliśmy sobie to cudo. A, nie mam oliwy. Znowu starczy na 2 sekundy świecenia. Ech, ale jestem wkurzony dzisiaj, nie wiem czemu. Wszystko mnie dzisiaj wkurza. Uuu, prawie zleciałem. Lag. Dobra, z tego co wynikało z tych wszystkich notatek i takie tam, z tego co nam mówili, to teraz gaz już nam nie powinien, znaczy grzybki nam nie powinny stanowić problemu. Tak? No, dziękuję. Kanał ściekowy. No i znowu woda, znowu wodne potworki. Po prostu genialnie. Przepraszam was za moje zachowanie, ale no, już tak jak wcześniej mówiłem. Grzybki. Potwór. Ledwo. Nawet go zobaczyć nie mogę.
Gdzieś jest. Tylko nie wiem gdzie. Dobra, wygląda na to, że sobie poszedł. Strasznie głośno chodzi ten. Cosiek. Przeżarta krata. Ciekawe, co ją zjadło. Pewnie robaczek z penumbry. Mamy jakieś ścieki. Duży ten zamek, ja wam powiem. Jest. O, myślałem, że to jest kolejne pomieszczenie. Jest oliwa. Dobra. Teraz jest ciszej. O, teraz w ogóle nie słychać. Song. Ciekawe, co tam jest. O, to nie wiem, tam jest światło, dobra. To jest godzina 21:50, dobra, więc kończymy na dzisiaj ten odcinek. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Ja jeszcze raz was przepraszam za moje zachowanie dzisiaj. No, po prostu wszystko mnie dzisiaj wkurza. Od prawej do lewej jestem po prostu otaczany przez... No dobra, nieważne. Wydaje mi się, że tego nie mówiłem. No, jeśli wam się bardzo podoba, to polecajcie znajomym. Więc na razie.
Such a lonely day, and it's mine. The most loneliest day of my life.